Bank Pekao S A jest największym bankiem korporacyjnym w Polsce. Z grubsza możemy powiedzieć, że co druga duża firma jest naszym klientem. W naszych relacjach z Koreą, które się bardzo dobrze w tej chwili rozwijają, można powiedzieć, że wchodzą w zupełnie nową, nową fazę. Bardzo ważne będzie wsparcie finansowe. To jest finansowanie handlu, finansowanie inwestycji. I nasz bank, Bank Pekao S A, podpisał taką umowę o współpracy z największym bankiem koreańskim, bankiem Kookminem. I w ramach tej umowy o współpracy będziemy chcieli obsługiwać ważnych klientów banków koreańskich tutaj w Polsce. W tym celu tworzymy taki, taką specjalną komórkę, tak, może my to nazywamy koreański desk, który będzie firmy koreańskie obsługiwał w Polsce. No mówię nieprzypadkowo. Nasz bank zdobywa nagrody, jest postrzegany jako najsilniejszy bank w Polsce, a często i w regionie, jeżeli chodzi o finansowanie handlu i finansowanie inwestycji. Jesteśmy gospodarkami podobnymi. Korea w latach pięćdziesiątych to był jeden z najbiedniejszych krajów na kontynencie azjatyckim, a w tej chwili jest jedną z potęg gospodarczych na świecie, jest dziesiątą gospodarką na świecie i szóstym, siódmym największym eksporterem. Także my chcemy jak gdyby trochę dogonić, chociaż trzeba też pamiętać, że Korea ma znacznie większą populację ludności, bo to jest kraj ponad pięćdziesięciomilionowy. Ale co szalenie ważne, my przeszliśmy podobną drogę, transformując naszą gospodarkę, stając się krajem i demokratycznym, ale krajem, który ma bardzo dobrze prowadzone procesy rozwojowe, co między innymi zauważyli eksperci Banku Światowego. Wskazują, że spośród wielu dziesiątek przykładów krajów, które rozwijały się, to właśnie Polska i Korea są przykładami krajów, które najlepiej, najszybciej dokonały skoku z krajów o średnich dochodach do grupy krajów o, o wysokich dochodach. Ale w tej chwili to, co dla nas jest szalenie ważne, że, w, że zacieśnia się współpraca na polu politycznym, na polu militarnym i ta współpraca również będzie się przekładała na współpracę gospodarczą. Nie tylko w sektorze obronnym, ale również w energetyce. Możemy powiedzieć, że Korea wybiera Polskę jako swoją bramę do inwestycji, ale również do handlu w Unii Europejskiej.